Witam ponownie, jestem w kolejnym nagraniu, w kolejnej części tego obrazu, abstrakcji numer czternaście. Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo gorąco. To ja, Adam Razik. Nie wiem, czy czasem z Wami tutaj nie zrobię znowu jakiegoś happeningu i nie zacznę yy, <laughs> opowiadać o jakichś tutaj niestworzonych historiach. Nie, nie, żartuję. Słuchajcie, mm, zapraszam Was do mojego, na mój kanał o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Zaraz powiem o moich nowych planach i nowych rzeczach, które się wydarzyły, ale od razu będę malował, żeby tutaj y, show must go on, <laughs> żeby to show trwało. Y, słuchajcie, tutaj nie będzie to tylko kanał o malowaniu, jak, jak wiecie, mm, też y, bardzo y, moim tutaj konikiem, pasją jest też zarabianie kasy i y, niebawem, kiedy zobaczycie moją książkę, w ogóle zachęcam Was do tych moich ćwiczeń mentalnych, też będę zrobił, będzie teraz dużo tych obrazów, ale będę też dla chętnych robił takie, takie filmiki tylko z tym związane. Pokażę Wam, od czego zacząć, jak to od podstaw zrobić. Może też się znajdzie wśród Was grono jakichś tam chętnych, zainteresowanych, bo wiem, że na internecie w ogóle jest masa osób, które, które zachęcają, robią po swojemu. Ja też mam parę tutaj nawet zgłoszeń od bardzo ciekawych, interesujących osób, które to tym się zajmują zawodowo i, i oprócz tego, że będzie y, znowu już jestem na, na ostatnim jak gdyby etapie tego, że te moje awatary duszy się tutaj pojawią i, i w końcu nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy wam to pokażę i, i zacznę to robić y, tutaj na kanale, to mm, chociaż zastanawiam się, co będę robił na kanale, bo yy, czy tak się, że tak powiem, z tym <laughs> no ale skoro tutaj robię, to pewnie wszystko będę tutaj robił, bo jest to pomysł autorski. Mam nadzieję, że od razu pewnie się znajdzie masa naśladowców yy, chcących, znaj, zna, znajdujących, tam wietrzących w tym yy, jakiś tam biznes. Ja zrobiłem to, to jest mój autorski pomysł, mam nadzieję, że tym zapiszę się w annałach sztuki i, i w ogóle biznesu, i w ogóle światowego jakiegoś tutaj. Słuchajcie, no nie chcę się chwalić, ale jestem, już jestem pierwszy na świecie po polsku na YouTube, także już jest dużo jak dla <laughs> takiego jak ja osiągnięcie. Słuchajcie, teraz spróbuję, żeby tutaj nie zepsuć, bo widziałem z tej odległości, że tutaj było fajnie z tym, z tym obrazkiem, fajnie się zaczęło układać. I dobra, zrobię na razie, chcę tutaj zrobić ten obraz na tym moim pięknym kontraście takim niebiesko-pomarańczowym, czy niebieski jaki. Pokażę Wam też te zależności na tym, na przykładzie tego obrazu. Pokażę Wam zależności, jakie między tymi kontrastami i między barwami ciepłymi i ciemnymi zachodzą. Bo jak może być na przykład ten sam zestaw barwny, czyli na przykład niebieski z pomarańczowym, albo niebie-, fioletowy z żółtym, jak może być przyjemny dla oka, jakiś taki bardzo yy, dla nas bliski, bo w tej ciepłocie, może w tym zestawieniu tych odpowiednich barw, a inny będzie ten sam zestaw kolorystyczny, jak gdyby tych dwóch samych barw, a będzie bardzo surowy i nieprzyjazny. I to będzie właśnie służyło temu, że pokażę Wam, jak takie kontrasty są, są dlaczego tak mówię o tym, że na przykład, żeby zawsze tam mieszać, dodać do, do tego, do tego, kurczę, znowu pobrudziłem sobie, ach, miałem zrobić inny kolor, dobra, to tak miało być pewnie. Słuchajcie, teraz miałem zrobić kolor niebieski, taki właśnie ciepły niebieski i pokazać Wam różnicę między tymi, ale to już, skoro taki mi się tutaj yy, pojawił, no to już nim zrobię. Tu ma, mają, chciałem zrobić takie, o, tu będą te, te trzy elementy, takie, nie wiem dlaczego trzy, ale coś w tym musi być, jakaś symbolika. One na, od początku tego obrazu, powstania tego obrazu już się tutaj pojawiły, dlatego je chcę ten, je chcę tutaj, yy, o ten nawet będzie jakiś tutaj powielony z tym. Słuchajcie, o co chodzi? Yy, ta płaszczyzna, bardzo fajnie tutaj ten, ta biel wskoczyła, jakoś ten, ale te białe już elementy, które tutaj, one mi tutaj dyskomfort wprowadzają, jakąś taką dysharmonię, bo jeżeli kolor jest ten sam na, na tych jak gdyby różnych w założeniu planach, ale jest ten, tym samym nasyceniu, tak, taki sam po prostu, to nam daje jakby był na tej samej warstwie, tak jakby był na, w tej samej odległości od, od oka odbiorcy. Niezależnie od tego, no nie może być tak na przykład, żeby yy, zauważ, zauważcie na fotografiach, na w rzeczywistości, jeżeli jest coś białego, no nie wiem, ja mam białą koszulkę na przykład i jestem na pierwszym planie, to inaczej ta biel wygląda niż biel na planie drugim, trzecim i tam ostatnim, siódmym. Także to jest yy, w tym rzecz, żeby właśnie to dobrze wyglądało yy, i od razu były czytane jako różne te. I to, i to niezależnie od tego, czy to malujemy obraz yy, abstrakcyjny, czy malujemy obraz realistyczny, tak? Tutaj w tych, że tak powiem, obrazach tak samo używamy jakichś tam malarskich środków wypowiedzi, jak w obrazie realistycznym. I, i pokażę Wam też, będę chciał Wam tutaj pokazać na, na przykładzie tych moich yy, malowanek, <laughs> moich obrazów, jak niedaleko jest od yy, abstrakcji do obrazu realistycznego, bo to jest naprawdę pół kroku, to jest naprawdę niewielka yy, odległość. Yy, I jeszcze na dodatek chciałem Wam też uzmysłowić pewną rzecz, że, że yy, czekajcie, bo teraz, aha, jeszcze tutaj muszę to zrobić, że właśnie w takim podejściu do tematu, takim malowaniu, o, jeżeli ten kolor jest podobny do tego, to już wiadomo, ustawiam je jak gdyby na tej samej płaszczyźnie. Chociaż ten kolor już jest troszeczkę inny od tego, bo ten jest bardziej rozbielony. I teraz tutaj, to tutaj się pojawi gdzieś w tym, w tym, yy, O, w tym miejscu on od razu inaczej i tutaj, może nie wiem, może nie tak miało być. Dobra, teraz zrobię ten cieplutki, to co chciałem, taki cieplutki oranż, który gdzieś tu jeszcze wykorzystam z tego, z tego mm, pędzla, który tutaj mi się zamoczył tym kolorem i widocznie chciał, żebym tutaj go zakończył. On będzie na tym drugim planie taki bardziej rozbielony. Mm, tu gdzieś wejdzie też przetartym takim suchym pędzlem. Popatrzcie, jak tu będzie zróżnicowane są te, te materie malarskie. To też jest istotne tutaj przy malowaniu obrazów. To nie jest tylko taka, wiecie, to też cały, wszystki, cały gest, cały, wiecie, tutaj suchym pędzlem gdzieś przecieram. Tu robię taką fajną i ta płaszczyzna niby jest w jednym kolorze, ale ona tutaj tu się bardzo fajne różne rzeczy dzieją ciekawe w tym kolorystycznie. Także a jeszcze wymyśliłem jedną rzecz, że yy, będę wykańczał te moje obrazy w ten sam sposób. Postanowiłem, że będę troszeczkę zmienię ramki i od tego nagrania te wszystkie abstrakcyjne obrazy będę troszeczkę inaczej oprawiał. Mój ulubiony szary kolor, taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to też wam o tym będę opowiadał. O kolorze, który jest najbardziej, naj, najbardziej odpowiednim kolorem, takim bym chciał, żeby było w mojej galerii. O, a propos jeszcze też galerii. Znowu nowe rzeczy się wydarzyły podczas tych moich paru dni. Znowu mam nowy lokal na, na oku, że tak powiem. I tutaj się okazało, że ten przetarg, o którym wam wspominałem wcześniej, nikt tam się nie złożył oferty, nie doszedł do skutku. Cały czas ten lokal, który chciałem yy, tam wejść, to to nadal jest, yy, jest do wzięcia. Teraz yy, wadium i cała yy, część ta czynszowa spadła o pięćdziesiąt procent. Także ta wysokość tego, yy, tego proponowanego tam, tego minimum czynszu yy, spadła. Także dużo się dzieje, będzie może, yy, może w końcu się to zrobi tak, że będę miał, powstanie to pierwsze miejsce we Wrocławiu na takie spotkania właśnie warsztatowe, galeria, yy, gdzie będzie można yy, zobaczyć, kupić yy, moje obrazy i spotykać się z naszą grupą i w końcu nasza grupa się zawiąże i będzie, będziemy działać i będzie fajnie i będzie się coś tam yy, rozwijało. Słuchajcie, pozdrawiam Was też wszystkich tych, którzy do mnie piszą, że dziękuję Wam za wszystkie oznaki sympatii i tak dalej. To wszystko, wszystko, yy, wszystko od Was czytam, yy, z tym się zapoznaję, z Waszymi... Yy, yy, miałem do tego się też odnieść. Moniko, yy, powiem, na pewno zrobię odcinek, yy, bardzo tam chciałaś o, o tym, o... o, jak to się, co chciałem powiedzieć?
O podobraziu, o tym, jak przygotować sobie podobrazie. Zrobię takie nagranie specjalnie dla Ciebie. Wiem, że żeby jak samemu to wykonać. Wiem, że wielu z Was po prostu kupuje gotowe, gotowe w sklepie te, kurczę, może to tak, gotowe w sklepie podobrazia, natomiast pokażę Wam od początku, jak od samego momentu, kiedy płótno tylko naciągam na, na krosno i później cały, cały proces przygotowania sobie podobrazia. Słuchajcie, teraz chcę pokazać ten obraz, postanowiłem, właśnie teraz będę tutaj tą płaszczyznę całą zmieniał, że on będzie ten, ja bardzo lubię to zestawienie takiego, tylko to też musi być, popatrzcie, yy, pomarańczowy z niebieskim, to jest taki kontrastowy kolor, ale jeżeli on jest zestawiony w sympatycznej, takiej dla mnie, jak to powiedzieć, sympatycznym zestawieniu, czyli ten niebieski i ten, yy, o, ten niebieski już prawie fiolet, on jest bardzo ciepły, ten niebieski, yy, z bardzo ciepłym tym, jedynym, jak wam wspominałem, kolorem ciepłym, yy, który nie ma odpowiednika, bo może być na przykład cieplejszy bądź niebieski, bądź chłodniejszy niebieski, tak? Może być cieplejszy bądź chłodniejszy. Każdy z kolorów, czy to ciepłych, czy zimnych, może być cieplejszy bądź, bądź chłodniejszy. Natomiast uważam, że jedynym kolorem, który nie ma odpowiednika chłodnego, czy tam zimnego, to jest kolor pomarańczowy, który jest zawsze i, i zawsze i nawet żółty może być chłodniejszy i, i cieplejszy. Też Wam pokażę, jak to ta zależność jest w tym. Nieraz się zastanawiam, czy w ogóle jest sens o tym mówić, bo mm, czy takie niuanse do Was docierają, też nie, nie piszecie mi, czy to was, wam jest pomocne, czy to... Yy, powiem Wam tak generalnie odnośnie obrazów, które yy, mi wysyłacie i tak dalej. Yy, powiem, najważniejszą rzeczą, jak gdyby to zauważyłem w tym moim malowaniu i w ogóle w, w całym malarstwie, dla mnie, jak tak bym sobie miał oceniać, jest kontrast. I to jest taka, mm, bym powiedział, miał powiedzieć w dwóch słowach, czym jest malarstwo, to malarstwo jest y, oparte na kontraście i jest oparte na zestawianiu ciemnego z jasnym. I to tak najbardziej ogólnie mówiąc, ciemnego z jasnym, yy, a jak gdyby w dalszej perspektywie, im głębiej się, yy, im się zagłębiamy w, ten, w, te, w to pojęcie, w to rozróżnienie ciemnego z jasnym, to będzie ciepłego z zimnym. Bo na przykład jeżeli ciepłe, czyli na przykład, yy, bo tam wiecie, będą niuanse, będzie opowiedzieli o światłocieniu, że światłocień buduje bryłę. Tak samo można powiedzieć, że kontrast buduje bryłę, ale tak samo można powiedzieć, że yy, ten ciepły, yy, ciepły z zimnym buduje bryłę, a tak samo można powiedzieć, że, że jasny z ciemnym buduje bryłę, tak? Yy, I to jest tak szerokie, jak gdyby spektrum opowiadania o tym i można z takiej różnej, to tak jak jest, wiecie, mi ktoś uczył, yy, opowiadałem kiedyś o tym, jeszcze wam chyba o tym nie opowiadałem. Uczyłem się kiedyś, jak zacząłem się uczyć programu Photoshop.
To jest tak, tak samo z Photoshopem. Mamy na przykład zdjęcie wykonane gdzieś tam, obrabiamy zdjęcie i ten sam zabieg chcemy na przykład zrobić, nie wiem, jakiś tam efekt uzyskać w Photoshopie, żeby to zdjęcie przekształcić, prze, przerobić. Tak samo jest z obrazem, z malowaniem obrazu. I żeby uzyskać taki efekt, na przykład yy, namalować yy, pejzaż z odbiciem w wodzie, tak jak na przykład ja malowałem jakiś, no to powiedzmy jakiś, zawężając jakoś tematycznie, tak? To jak gdyby tego tylu, ilu malarzy posadzimy na tym, nad tym wodą, żeby malować to odbicie w wodzie, tego, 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 ten pejzaż, to tyle będzie rozwiązań tego tematu. Tak samo będzie yy, na przykład w programie Photoshop yy, robimy, yy, może, może aż nie tyle będzie rozwiązań, ale tak samo jest paręnaście, czy ile, ileś tam dziesiąt yy, sposobów dochodzenia do tego samego efektu. Użycie innych filtrów, ten użyje takich i tamten innych, ale efekt będzie podobny, czy tam temat będzie wyczerpany, tak? Malowałeś na przykład abstrakcję, albo malowałeś odbicie, pejzaż z odbiciem w wodzie. I na tej zasadzie jest też w malowaniu. Natomiast co tu jest najważniejsze? To jest właśnie najważniejsze, że, że w tym malowaniu jest tak istotną rzeczą to właśnie ta zabawa, ta walka, nie wiem jak to jeszcze nazwać, ta, to współgranie, współzależność tego ciemnego z jasnym albo yy, yy, ciepłego z zimnym, yy, kontrastu, czyli tego jasnego z ciemnym i tak dalej. Także yy, na tym wszystkim opiera się malowanie, yy, opiera się to malarstwo i teraz tutaj ja na przykład będę teraz robił rzeczy dziwne, będę zmieniał, yy, dodawał tych kontrastów właśnie do takich może w dziwnych rzeczach i tutaj może nie, niekoniecznie będzie wam się to podobało. Sam nie wiem, czy coś z tego nie, że tak powiem, zostanie i czy nie zepsuję tego, tego obrazu, ale mam nadzieję, że tutaj tym spowoduje, że to się zrobi ciekawsze. No, tutaj jakieś żółt, żółcienie się zrobiły zupełnie niepotrzebne, bo chciałem zupełnie inaczej to potraktować. I teraz powiem o tym, o tym malowaniu, yy, malowaniu tymi kontrastami i malowaniu yy, yy, barwami ciepłymi i zimnymi. Jak ten kontrast, jak to się wykorzystuje. Czyli trochę będę jestem chaotyczny, bo widzę, że znowu mnie to zaczyna wkręcać. Jak mnie zaczyna wkręcać malowanie, to się robi chaotyczny i będę pewnie mniej konkretny, yy, mniej tutaj yy, rzeczowo może opowiadał, ale, ale mam nadzieję, że już mnie znacie i od tej strony. Dlatego pytajcie mnie o to w tych swoich yy, komentarzach, w swoich opiniach. Piszcie do mnie, a ja będę, a ja będę wam na to odpowiadał, bo będę bardziej, kiedy się skupiam na jednej rzeczy, a nie na, a nie na pięciu. O, tutaj może za, za bardzo ten kontrast jest widoczny.
Za bardzo niebieski jest ten, bardziej ciemny powinien być ten tutaj. Chociaż ten, w tym planie nie powinno być aż tak ciemne. Trzeba będzie tutaj zmienić. Będzie może to... W ogóle to chciałem taką szarość tu wprowadzić też do tego obrazu. Mm, taką szarość, którą kocham, taką ciepłą szarość. I zaraz właśnie ten, tej szarości miałem tutaj użyć i, i właśnie ją mieszam. Yy, ktoś mi kiedyś bardzo powiedział, że yy, właśnie zagubiłem ostatnio tą, tą szarość w moich obrazach, że właśnie ta szarość się u mnie bardzo yy, i to właśnie taka ciepła szarość yy, pojawiała, a, a w nich gdzieś się gubi. Yy, i zgubiła ostatnio, ale mam nadzieję, że teraz się pojawi z nowym otwarciem. Słuchajcie, popatrzcie, co się dzieje. Jest zestawienie, zaraz wam to wytłumaczę. Jest zestawienie, popatrzcie, jak, jak pięknie szarość wygląda z czerwienią. No po prostu to jest jedna z bardziej urokliwych malarskich tych. Szary, czerwony i czarny. Po prostu i jeszcze do tego ta, ta ciepła ultramarynka taka rozbielona. Po prostu rewelacja. Od razu aż się serce raduje. I oczywiście niektórzy z was powiedzą, jak można się zachwycać tam trzema, tam czterema kolorkami jednym obok drugim. No właśnie w tym jest, nie wiem co to jest, no po prostu w tym jest całe piękno do tego. Yy, popatrzcie, to jest jak, jak w transie człowiek wpada takie zauroczenie tym, tym malowaniem, tym, o, tu się robi, zaraz się robi, trochę, trochę za, za bardzo się zrobiła ta szarość chłodna, powinna być bardziej ciepła. Yy, I zrobiła się, o, może troszeczkę no to przetrę, o, przejdzie tam jakieś yy, te różne zabarwienia takie, o, i to już się robi ciekawie. Teraz jeszcze tutaj gdzieś tej szarości yy, troszeczkę wprowadzę, yy, o, i tutaj będzie pewnie na tym, tym, na tym pomarańczowym też powinno się to znaleźć. Zupełnie będzie teraz, podbiję to czarnym, jakimś ciemnym kontrastem. Będzie zupełnie to fajnie wyglądało. I to gdzieś się powinno jeszcze tutaj znaleźć, w tych miejscach, bo to gdzieś się przebija tak, taką stróżką gdzieś przez to i pójdzie gdzieś jeszcze tutaj. Yy... Słuchajcie, opowiadałem wam o tym, oglądałem te, te filmiki na YouTube i przyznam się wam szczerze, że po prostu yy, troszeczkę mnie yy, zabolało to, że ja nie potrafię tak, yy, tak mówić, tak... Yy, nieraz te obrazy są naprawdę fajnie kolorystyczne, fajny, fajny mam jakiś tutaj pomysł, później gdzieś tam idę w jakąś inną tą. To mam nadzieję, że też zaraz wezmę czarny ten i, i sprowadzę ten obraz. Teraz wezmę, o, ten niebieski i zrobię taką szarość z tym niebieskim. Jeszcze go wcisnę. Ten, ten kolor naprawdę, to jest taki kolor ciepłego tego. Plus ja sobie to robię też, dodaję ultramaryny, a tu już mam taki gotowy, chcę go wykorzystać. Ultramaryny i czerwieni karminowej, tego karminu. Robię taki, do tego czerni dodaję i taką szarość zaraz sobie zrobię Właśnie lubię takie zestawienie tej, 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 tej rodzaju, tego rodzaju niebieskiego z czerwienią. Tą czerwień też zaraz wzmocnię, bo ona, widzicie, to, to wychodzi w akrylach, że niektóre rzeczy są i płaskie, takie bezbarwne, takie matowe się robią i takie jakby mało kryjące, takie no nieładne, no. Zaraz to wzmocnię i taką fakturą dołożę i będzie naprawdę fajny efekt. Teraz y, z tym niebieskim, tą pla taką plamą tutaj to y, y, zagram, żeby to nie było takie, czekajcie, to jest, może jeszcze troszeczkę bieli dodam do tego. Mm, znowu będę musiał wrócić do tego pokazywania wam palety, bo może tego za bardzo ostatnio nie widać. Mm. No i mam nadzieję, że tych obrazów będzie tutaj. Słuchajcie, a jeszcze jedną mam rzecz dla was, taką, takie pytanie do was, żebyście mi poradzili. Jak w ogóle wypromować, to już mówiłem o tym promowaniu, ale zastanawiam się, czy są jakieś portale na tym, w necie, na których można sprzedać jakieś swoje obrazy, wystawić do takiej sprzedaży, do których jest właśnie dostęp. No właśnie może ktoś wam, ktoś mi z was poradzi, może ma jakieś doświadczenia w tym zakresie, żeby wystawić sobie właśnie takie obrazy abstrakcyjne, te wszystkie z moich, z moich obrazów, które tutaj się pojawiają na kanale. O, jak fakturowo, jak to pięknie tutaj teraz pojawia tutaj. Widzicie, ta czerń, która była w tym rysunku, od razu to przykrywam tym, yy, tym kolorem i zupełnie to się wy, wy, wytraca ten, ten rysunek tego, ale jednocześnie podkreśla tą, yy, tą bryłę tego, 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 tej plamy, tej żółtej małej. No i tu się robi całkiem zupełnie fajny ten fragment. Znowu się nagranko kończy, a ja tutaj się rozgadałem. Hmm. Tu podkreślę jakimiś tam szczegółami, detalami ten y, fragment. Tu jakieś drobiazgi, które teraz y, z tymi detalami tutaj się pojawią na tym obrazku i, i zrobią całą zabawę z tym, z tym tutaj, o, dodając takiego rysunku, jednocześnie sprawia, że gdyby takich szczegółów dodaję do tego opowiadania malarskiego i to, to zupełnie fajnie wygląda.